K T M siedemset dziewięćdziesiąt Adventure R chciałoby się powiedzieć, ale już od chyba dwóch czy trzech lat nie.
Tak.
Topem topów jest osiemset dziewięćdziesiąt. Ja jeździłem na siedemset dziewięćdziesiątce, poznałem ją na testach premierowych tego motocykla w Chorwacji, na które zostałem zaproszony jako dziennikarz. Bardzo mi się spodobał ten motocykl, jego elektronika, jego działanie w terenie. Nie podobał mi się wizualnie przez te wiszące cycki.
Ale to właśnie jest kwestia tego. siedemset dziewięćdziesiąt mi się bardzo podobała. Jak zobaczyłem następcę, to ten przerośnięty zbiornik paliwa, yy, ale trochę inaczej.
Ale siedemset dziewięćdziesiąt ma podobne.
Yy, ja bym to widział trochę inaczej, natomiast wsiadłem na ten motocykl i po prostu wszystkie te... ten...
I chciałbyś nie zsiadać.
Chciałbym nie zsiadać. Tak, to jest kwestia tego. Oczywiście przy moich krótkich nóżkach i przy tym, jak ten motocykl jest wysoki, jest to dla mnie trochę problematyczne. Natomiast to jest to.
Nie, nie był to mój faworyt i nadal nie jest. Nie ukrywam, że moje serce nie bije w takt silnika K T M-a. Jest to motocykl trochę taki, trochę jak Husqvarna, bo to siostra, brat, bracia, siostry.
Tak, ale nie wiem, czy zauważyłeś, jak duże różnice są między Nordenem a K T M-em.
Jest taki obły, duży, ogromny.
Ja się spodziewałem, że to będą tak bliźniacze konstrukcje, że będziemy mieli trudność z wyłuskaniem, który z nich jest lepszy. A okazuje się, że to są dwa kompletnie różne motocykle.
Znaczy, znaczy jest przepaść tutaj przede wszystkim zawieszeniowa. Tutaj mamy topową wersję Adventure R.
Tak.
Dostaliśmy do porównania nie Expedition, czyli nowość tegoroczną Husqvarny, tylko ten podstawowy model.
Mhm.
Podejrzewam, że jak tutaj byśmy mieli zwykłego Adventure'a tego turystycznego, nie zrobiłoby to na, na, ten motocykl na nas takiego wrażenia podczas naszych testów, bo profesjonalistami może nie wiadomo jakimi nie jesteśmy, choć niektórzy z nas są. I, i tu tak, i też na ich zdaniu się opieramy, ale to zawieszenie, na przykład ja uważam, że dla mnie jest za twarde, dla mnie jest za twarde, bo im szybciej jedziesz, tym on lepiej, ono lepiej pracuje i okazuje się, że po prostu ja jeździłem na tym motocyklu w terenie za wolno.
Mogą być. Tak, tak. Ale też jest kwestia tego. Ja jestem przyzwyczajony do zawieszenia bardziej motocrossowego, na którym telepie, na dziurach po prostu telepie. Ty jesteś bardziej przyzwyczajony do zawieszenia turystycznego. I to, że to zawieszenie było twarde, dla mnie to było tak, jak ja bym wsiadł na przerośniętą endurówkę i to nie był dla mnie żaden problem.
Mhm. Ale powiem jedną rzecz.
Podczas jazdy w terenie, gdy jechaliśmy takim korowodem, jak jechałem innym motocyklem, jechałem absolutnie normalnie. Ten motocykl odpalił we mnie gotowość do wyścigów i mimo tego, że Aprilia ma też claim swój Be a Racer, mimo tego, że ja jestem jeźdźcem aprilowym, że mam właśnie Tuarega i że jestem w niego wjeżdżony, to najwięcej osób podczas tego, tego testu, podczas takiej rundki właśnie po, po szutrze wyprzedziłem na, na K T M-ie, bo on chciał jechać szybciej i on lepiej się prowadził z odkręconą manetą.
Mhm. Tak.
I to jest coś niesamowitego w tym motocyklu.
E, ja na przykład jestem, e, niektórzy powiedzą, że to wada, inni powiedzą, że zaleta, natomiast mi jest ciężko się adaptować do różnych motocykli. I tak jak są ludzie, którzy wsiadają na dowolny motocykl i na tym motocyklu zrobią z nim wszystko. Mieliśmy Enduraka, który na każdym z tych motocykli potrafił zrobić magię.
On jest kosmitą.
Ja mam tak, że ja wolę motocykl, żeby jechał tak, jak ja chcę. I tutaj dzięki temu, że mamy szereg różnych ustawień, yy, mamy pięć trybów, jeżeli chodzi o jazdę, bo jest dołożony pakiet Rally, więc mamy dodatkowo jeszcze mapę Rally. Mamy możliwość regulacji, yy, jak reaguje drive-by-wire. I ja ten motocykl po poświęceniu kilku minut mogłem ustawić dokładnie tak, jak chciałem, żeby on reagował. I to jest dla mnie magia.
I najważniejsze, że te przeszkadzacze, przeszkadzacze elektroniczne nie włączają się tak, tak, tak uporczywie i natarczywie jak w Husqvarnie, gdzie tam nie można tego po prostu wyłączyć.
Mhm. Tak, tak.
Cały czas przekręcasz czy stacyjkę, czy wyłączasz zapłon, wyłączysz silnik i od razu wraca, wraca kontrola trakcji. Tutaj ten motocykl bardziej ufa swojemu użytkownikowi.
Mhm.
Może dlatego, że K T M bardziej kieruje się w stronę profesjonalistów, a Husqvarna właśnie skręciła w tę ścieżkę turystyczną.
Znaczy powiem Ci tak, na pewno bardzo by było ciekawe do jakiegoś kolejnego materiału wziąć dwa motocykle dokładnie w tej samej konfiguracji, poświęcić im y, dużo czasu, bo to wiesz, drobne niuanse będą też miały znaczenie, bo to jak tutaj mamy wpuszczone lagi w półki, trzeba byłoby skontrolować, jak to jest w Husqvarnie. Y, trzeba byłoby to wszystko posprawdzać, skonfigurować te motocykle, żeby one były jak najbardziej podobne i wtedy można zrobić wiarygodny test porównawczy tych dwóch motocykli. Natomiast w tej chwili K T M wygrał.
No wiesz, wiesz, no jeszcze laboratoryjne warunki, powinniśmy przygotować pętlę, biorąc pod uwagę, że to miał być test porównawczy enduro, musielibyśmy przygotować pętlę, najlepiej pojechać po prostu na tor, yy, zrobić powtarzalne, powtarzalne przejazdy, yy, zmieni, wiesz, tak naprawdę ustawić albo pośrednio, dajmy na to dla ciebie, dla mnie, albo, albo full dla ciebie, potem zmienić zawieszenie.
Tak. Tak.
No to jest, to jest tak, tylko, tylko, że, tylko, że widzisz, tylko, że to jest to raz, a dwa, że w stronę sportu te motocykle nie są sportowe, nigdy nie będą.
Albo każdy klika co chce. Jakby, słuchajcie, to bardzo trudne do zrobienia. Nie. Nie.
To, że Chris Birch potrafi robić naprawdę niesamowite rzeczy takim motocyklem, to, że nasz Endurak wcale nie jest od niego gorszy i potrafi na swoim K T M dziewięćset dziewięćdziesiąt różne fifraki wykręcać i na każdym z tych motocykli, którymi tutaj jeździł, podobne rzeczy robić, to jest jedno, ale umówmy się, zwykły człowiek To sam, tego samego zwrotu użyłem podczas recenzji Yamahy Tenere siedemset Rally z naszego tutaj porównania.
Tak. Mhm.
Zwykły Brzozowski, zwykły Kowalski, zwykły Marszałkowicz będzie po prostu wykorzystywał ten motocykl w takiej konfiguracji, jakiej on, on tutaj jest.
Mhm. Marszałkowicz. To...
Oczywiście tam klikając sobie ze znajomym, który się zna i wyjdzie na to, że ten sprzęt i tak przerasta absolutnie jego możliwości.
Tak. Tak. Natomiast wstęp mamy. Przejdźmy do samego motocykla. Bo tak.
To już jest wstęp, ja już chciałem kończyć.
Ty już chciałeś kończyć? Ja się dopiero rozkręcam, bo nic nie powiedzieliśmy konkretnego.
Ileśmy rzeczy powie-, ileśmy rzeczy już powiedzieli.
Ale tak, silnik sto niutonometrów, sto pięć koni.
To samo co w Husqvarnie.
To samo co w Husqvarnie.
Mhm.
Uważam, że jest to bardzo fajny silnik, który z jednej strony pozwala na dynamiczną jazdę, ale też daje ci taki fun factor, jak to mieliśmy opisane przy y, dawaniu.
Tak, ja chyba dałem mu dziesiątkę za fun factor.
Y, reakcja, ta spontaniczność. Y, to jest motocykl, który po prostu tworzy banana na twarzy.
Ale druga sprawa, dojazd w miejsce, w którym chcemy się bawić, autostradą. Ten motocykl też jest do tego stworzony, zakładając opony takie, jakie mamy na nim, czyli Pirelli S T R.
Tak.
Ten S T R to jest skrót od street, ale te trzydzieści procent offroadu absolutnie w, w, nim je, w nich jest.
Tak.
Dojeżdżamy sobie autostradą, trzymając zacięty gaz na stu czterdziestu licznikowych, czy stu czterdziestu pięciu, bo G P S-owskie to będzie w okolicach stu czterdziestu, czyli nie przekraczamy dozwolonej prędkości i jedziemy sobie w komfortowych warunkach, nie wiem, dokręcając jeszcze sobie deflektor na przykład, żeby w tym kasku offroadowym nam za bardzo daszka nie podwiewało.
Tak. Nie wiało. Tak.
Przyjeżdżamy na, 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 nawet na tor, na jakąś imprezę, na, nie wiem, Enduro Romaniacs albo gdzieś nawet za granicą.
Mhm.
Zdejmujemy deflektor i to wszystko. Przestawiamy, tak. przestawiamy, nie wiem, od, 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 odczepiamy sobie uchwyt na telefon, przestawiamy tutaj tryb Rally, który już wcześniej sobie w domu przygotowaliśmy i ogień.
Tak. Dodatkowo, zobacz, to też jest piękne. Wyobraź sobie, że czeka cię długa podróż i masz takie odcinki, gdzie chcesz pojechać bardziej agresywnie, ale na przykład już zaczyna padać deszcz, do, masz ostatnie osiemdziesiąt kilometrów do hotelu, jesteś zmęczony coś. Włączasz wszystkie wspomagacze.
Czekaj, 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 czekaj. No już wyobraziłem sobie to, no.
Tak.
Mhm.
I zobacz, i teraz jesteś zmęczony, pada deszcz, cały zmoknięty, wytelepany.
Tak.
Włączasz sobie wszystkie wspomagacze i ten motocykl po prostu doprowadzi cię do celu.
Jestem już, dojechałem.
Dojechałeś.
Mhm.
Jesteś szczęśliwy.
Spokojnie, nawet się nie, nawet się nie zdenerwowałem, wiesz?
Tak. Otworzyłeś chmielowy napój i już się relaksujesz po całym ciężkim dniu.
Mhm.
Yy,
I druga sprawa, patrz, to jest motocykl, który jest gotowy do wyścigów, gotowy do ścigania się i ma bagażnik, na który możemy sobie, raz, że nasza pasażerka może wygodnie się złapać, a dwa, że możemy wygodnie umieścić sobie torbę, przypiąć i o tę torbę może się oprzeć nasza pasażerka i on jest też taki ready for touristic.
tak. Ma. To prawda. Tak, więc kompromis, jakby z jednej strony, jakby wiem, że dużo było wśród nas dyskusji na temat tego K T M a, ale tak jak zastanowić się i rozebrać go na poszczególne elementy, to to jest naprawdę Świetny motocykl turystyczny enduro.
Hmm? No, na pewno, na, na, na pewno jest to pełny pakiet. Otrzymując, kupując K T M-a, otrzymujemy motocykl, który jest i gotowy do sportowych wyzwań, i gotowy do dojazdu na te sportowe wyzwania na kołach i do zwiedzania świata.
Tak. Mhm.
Absolutnie do wszystkiego. Oby, oby tylko, oby tylko był bezawaryjny.
Tak.
Tak? Bo wiadomo, europejskie konstrukcje słyną z tego, że nie są tak bezawaryjne jak japońskie konstrukcje, a K T M też swoje za uszami ma. Więc jeżeli ten motocykl będzie tak jeździł, jak jeździł przez te kilka dni u nas,
To naprawdę...
to ja go kupuję. Tak?
Tak. E...
Oczywiście w cudzysłowie, bo motocykl już mam, na razie nie zmieniam.
Znaczy powiem tak, gdyby ktoś przyszedł i powiedział, słuchajcie, panowie, po tym teście wybierzcie jeden motocykl do kupienia, to jakby take my money, ja biorę K T M-a.
Mhm.
Naprawdę bardzo mi się spodobał ten motocykl, mimo że ja w ogóle nie jestem jeźdźcem turystycznym.
Dobrze, a jakie jest twoje podium tutaj w, w tych... Patrzyłeś na, na, na to głosowanie, jak to wyszło?
Tak, patrzyłem. Na pierwszym miejscu miałem K T M-a, na drugim miejscu miałem Suzuki i na trzecim miejscu miałem Tenerkę.
Tak? Tak? Okej, no to trochę zbliżone. Ja miałem tak. na pierwszym miejscu Tuarega, na drugim miejscu Suzuki i na trzecim miejscu Ducati.
Mhm. Tak. Natomiast mimo, że stoimy przy K T M-ie, uważam, że trzeba wspomnieć, Suzuki jest dla mnie największym zaskoczeniem tego testu.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
Przez wiele lat uważałem Suzuki za takie mdłe motocykle, takie nijakie.
Trochę tak, trochę tak było z wyglądu przede wszystkim, ale nie wiem, czy jeździłeś na nich, bo jak ja zacząłem jeździć na Suzuki, to zacząłem je doceniać.
Natomiast tak,
I najśmieszniejsze jest to, że możecie pomyśleć, że to jest reklama, bo my przy K T M-ie ciągle mówimy o tym Suzuki. To naprawdę jest mega zaskoczenie, bo chłopaki z Suzuki wreszcie zrobili od podstaw nowy motocykl i popatrzcie, wykosili, oprócz K T M-a wykosili konkurencję.
tak, tak, tak.
Ja jestem w szoku. Chcę poszukać jednej rzeczy. Chcę zobaczyć, jaka jest różnica punktowa między drugim Suzuki a pierwszym K T M-em.
Czy to było blisko, czy była przepaść?
Tak, siedemset, siedemset siedemnaście a sześćset dziewięćdziesiąt siedem, czyli tutaj mamy dwadzieścia punktów różnicy na dziewięćset możliwych.
Bo to rzeczywiście to jest bardzo niewiele. To jest bardzo blisko.
No niedużo, niedużo. Trzecie miejsce z kolei to jest sześćset siedemdziesiąt sześć Aprilia, dwadzieścia dwa punkty za Suzuki, dwadzieścia jeden punktów za Suzuki.
Czyli w ogóle pierwsza trójka to są bardzo gęsto.
Gęsto, gęsto, gęsto.
Tak.
Kolejne czwarte miejsce sześćset sześćdziesiąt sześć, czyli jeszcze bliżej, dziesięć punktów za Aprilią i to zajęło Ducati. Ogólnie mm, ciekawe. Ja jestem bardzo, ale to bardzo mhm. zaskoczony zawsze wynikami testów e, naszych porównawczych, dlatego że zupełnie o czym innym rozmawiamy, a zupełnie co innego pokazują karty do głosowania. Bo jeżeli zejdziesz z motocykla po jeździe w terenie i mówisz rewelacja, najlepszy motocykl w tej stawce, super, to wiesz co tak naprawdę mu dajesz?
Mhm.
Tylko dwie dziesiątki. Dajesz mu za fun factor i za teren.
Tak. Tak.
A potem się może okazać, że w asfalcie to on ci jednak zamyszkował i nie bardzo ci się to podobało, że elektronika cię wkurzała, bo musiałeś coś uporczywie wyłączać, a to się włączało cały czas.
To prawda.
Podchodzisz do motocykla, patrzysz, że jednak on nie jest tak ergonomiczny po dłuższej jeździe i nie masz gdzie przytroczyć torby i tracisz punkty.
I to jest, zobacz, kwestia taka, dlatego zebrałeś dziewięciu, dziewięciu jeźdźców, dziewięciu jeźdźców z kompletnie różnymi nastawieniami do jazdy, z innymi umiejętnościami i wyłonili najlepszego.
I twój faworyt przegrywa. Jedyny był, jedyny był wspólny mianownik, że macie po prostu wszyscy jeździć w terenie lepiej ode mnie.
Tak, tak.
Jak kolano?
Nie było to trudne.
Jak kolano?
<laughs> Bardzo dobrze. Półtora raza większe niż drugie.
No, to jest... Tak, Bartek ma taki problem, że umie jeździć, nie umie się zatrzymywać i zawracać na motocyklach typu adventure.
Tak. Jeżeli ktoś zaoferuje mi szkolenie z zawracania motocyklami typu adventure, to piszcie w komentarzach.
Mam telefon do Enduraka. On cię, on cię nauczy, jak zawracać w miejscu, buksując tylnym kołem, robiąc to bez podpierania.
Tak. Wiem, ale dalej, jeżeli ten motocykl zacznie się walić, to ja i tak mam jeszcze między nogą a ziemią tyle niestety, więc
Tak, też widziałem, jak raz zawracał się mocno pod, podparł nogą i wiesz, co powiedziałem?
no.
No, widać, że jesteś wielkim chłopem, a nie chudym szczurem i po to masz te nogi, żeby
No niestety, niestety, tak.
odbić. I żeby było śmiesznie, na Husqvarnie mhm. podparłem się, żeby się nie wyglebić i <laughs> też mam, mnie kolano boli. Także Bartek, nasze testy kolanowe uważam za zakończone.
Tak, tak. Słuchaj, będziemy się, będziemy się zdzwaniać, jak będziemy leżeli w domu obłożeni. Yy...
Nie, no u mnie jest, u mnie jest dużo lepiej. Czuję te lewe kolano, ale twoje prawe jest dużo gorsze.
Może spotkamy się na rezonansie.
<laughs> Do zobaczenia.
<laughs> Oby nie.
Do zobaczenia na rehabilitacji.
Tak.
Tricity Gdańsk, nowy dealer K T M-a. Serdecznie dziękuję za użyczenie zwycięzcy naszych testów.
I przede wszystkim Pirelli Polska.
Gratuluję, gratuluję zwycięzcy, no bo jednak K T M z Mattighofen pokazał, że robi to, robi to najlepiej.
No bo jednak nic mu nie odbierał. Zwycięzcy, gratulujemy. Bez żadnych ale, bez żadnych dodatków.
Gratulujemy i dziękujemy Liberty Motostore za pomoc w organizacji tego wydarzenia. Dziękujemy Schuberth Polska za to, że tak. umożliwiła nam jazdę w tych fantastycznych kaskach E dwa. Dziękujemy za wsparcie Pirelli Polska, która wyposażyła wszystkie motocykle, które fabrycznie nie wyjeżdżają z, z fabryki właśnie na oponach Pirelli S T R.
Tak.
Doposażyła je w, w te mhm. opony. No i dziękujemy Liqui Moly Polska za to, że wspierała nas podczas, podczas tych tekstów, te, tes, testów.
Tak. Smarami, olejami i całą chemią.
No i sprawiła, że dojechaliśmy do mety.
Tak.
Dziękuję Ci bardzo za to, że, że byłeś z nami.
Również dziękuję.
No i cóż, mam nadzieję, że, że spotkamy się nie na rehabilitacji, tylko że polążujesz mnie trochę na tym, na tym, na tym torze.
Do zobaczenia. M- może cię polążuję.
Mam dwa tory crossowe w okolicy Warszawy. Kumpel, który ma siedemset dziewięćdziesiąt i jeździłem z nim w terenie na Tuaregu, poka- pokazał mi dwa, dwa nowe miejsca.
Powiem ci tak. Po tym weekendzie, po tym weekendzie nawet nie chcę zwracać uwagi na te motocykle. Wracam do lekkich motocykli enduro, to jest jednak...
Ale to wiesz co, ja będę miał czas na nasze zabawy dopiero w sierpniu.
Tak, ale powiem ci, jak będziemy na y, zabawy w sierpniu, bardzo chętnie pojadę na kolejny taki weekend, jak kiedyś robiliśmy i tym razem stanę na rzęsach, żeby jechać takim motocyklem.
Jakkolwiek to zabrzmi, a ty będziesz już wtedy zdrowy.
Polecam Wam mieć takiego Bartka Marszałkowicza, bardzo fajny chłopak, bardzo fajnie się z nim robi i interesy, i jeździ, tylko, fil- tylko filtra powietrza nie potrafi załatwić.
Tak. I dodatkowo słuchajcie, zawsze jak ktoś potrzebuje, potrzebuje kogoś, kto się wywróci na motocyklu, bo jest za wysoki, polecam się, naprawdę.
Z Australii.
I to nie są brawurowe wywrotki, to jest taka brawurowa wywrotka, gdzie nawet motocykl nie ucierpi, ale za to kierownik się, się rozwali.
Taki... Mam dla Ciebie hasło reklamowe. Paciak z konsekwencjami. Bartosz Marszałkowicz.
Tak, to jest mój, chyba moje <laughs> hasło przewodnie.
Dobra. <laughs>
Dziękujemy.